Cześć. Tutaj Włodziu.
Cześć!
Ale się wydarłeś.
Tutaj Krzysiu.
Wyłączyłem sobie silnik na początek. Nie, ja cię po prostu znowu nie widzę.
O, kurde. Ty, boś mi manem wyjechał.
No ja cię nie <laughs> widzę!
A ja cię właśnie widzę. <laughs> Standardowy problem.
O, dobra, widzę cię już. I teraz jest live i nie wiedziałem pierwsza. Co to? Jedziesz ty tam?
Aha, bo ty pewnie się wozisz. Ty się pewnie wozisz w tych nowych manach, tych TGX-ych i tam pisze chyba man, nie?
No czasami tak. Jedziesz ty tam?
No właśnie jadę, no mówię, że ta renówka to się ledwo do 70 rozpędza.
Ja jadę 50. No, 60 już. Tutaj ten, paliwo jakbyś chciał. O, jedziemy do Niemiec! Przejście graniczne. Wiesz, co się ostatnio działo na przejściu granicznym.
O! A to przejście graniczne, te takie niebezpieczne?
Nie, to jest to takie ładne. Bo tam były wtedy, kurde, takie te takie słupy przenośne.
A. Zjazd. No.
Wiesz, o co chodzi? Ja walnąłem o jeden i poleciałem. Jeśli chcecie zobaczyć końców, uwaga na lewy pas, zjeżdżaj, bo policja stoi.
Na lewy? A, na lewy, dobra, ja jadę cały czas lewym pociskam.
No.
Gdzie? Bo ja jadę 170, 135 tą ciężarówką, co jest, ty?
<laughs> Myślałem, że 170 naprawdę. <laughs> Ksawery!
<laughs>
Ty, ja się prawie wyprostowałem jeszcze. Ksawery. <laughs> Co ty żeś owalił?
Nie, no kto tu wymyślił? Coś zrobił. Czy to ja co zrobiłem? Chyba nie ma uwzględniania nogi.
Dobra, jedziesz tam 70. Ile jedziesz teraz?
Może z niej... Aha, odkryłeś. Jadę 20 na godzinę.
No ja 14 aktualnie. Ty, my na farmę wieziemy.
Łodź, pa!
A w sumie nie dziwię się, że traktory na farmę, no ale nieważne.
Taką.
Muszę wyjechać na teren poza O, <laughs> dobra, widzę cię już.
Kurde, czekaj.
O, dobra, jest zielone.
Jedź, jedź, jedź!
Coś czuję, że wystartował idealnie. Że ty byś mnie tam walnął, jakbym nie wystartował. <laughs> Patrzę się.
No ty jeździć umiesz?
<laughs> Powiedz to samo, to co wcześniej zrobiłeś. <laughs>
Tak.
Ciężarówkę Ursusa. No! Zderzyły się dwie osobówki! <laughs>
Co? Ale co stoi?
Zderzyły się dwie osobówki.
Ale co, stoisz czy nie?
Dobra, żyję. Na początku gry.
Nie, czemu?
Nie no, ale na początku.
W sumie żałuję, że ją kupiłem, ale muszę pożyczkę teraz płacać.
Mhm.
Zaraz będę na minusie, ty.
Nie no, ale mówię, swoja ciężarówka to się kompletnie nie opłaca.
Człowiek.
Bokiem. Znowu!
Jak
<laughs> Walnąłem w osobówkę. Lecę przez... <laughs> Jestem!
to jest?
Jestem na trawie!
Jak? Co żeś zrobił?
<laughs> No. <clears throat> Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem. Przestała mi działać myszka. Zacząłem latać na boki i poleciałem na trawę. Teraz jeżdżę po trawie <laughs> obok autostrady, nie?
Otóż zapraszam wszystkich do zobaczenia, co Włodziu zrobił. A sam zobaczę, coś odtegował.
No a ja nawet nie wiem, jak ja to zrobiłem. Ja sobie jadę, przestała mi myszka działać, walnąłem w osobówkę. Tylko ja teraz powoli mogę tylko jechać. Bo po trawie, no to powoli.
Nie, bo ty masz umiejętności specjalne. Ty zawsze masz umiejętności specjalne.
<laughs> Poczekaj, poczekaj na mnie, to zobaczysz, jak będę jechał poboczem.
Ja... Aha, bo ty jedziesz terenem, w którym w ogóle dostępu nie ma.
<laughs> No. Kurde.
Kurde, no kto to tyle świateł wymyślił, no?
Tą samą trasą.
A transportujemy ciężarówki, traktory? Nie.
Nie, jakieś coś.
Nie, no czemu mi nie powiedziałeś, że robimy traktory?
No kurde, no zatrzymaj się.
No patrz, znowu ta sama sytuacja.
Znowu się zielone jak ten.
Że co się stanie?
Że we mnie walniesz.
To.
No ty, no kto?
A ja nie jadę tą czerwoną Skanią, czy to co to jedzie.
A nie, dobra.
Renówką.
Dobra, inną jedziemy jednak trasą.
Ale te ciężarówki się rozpływają.
Dobra, na prawy pas najbardziej teraz.
Czaisz bazę, że ja cały czas jadę ostatni, nie wiem dlaczego.
Kurde, znowu mi myszka nie działa.
A Włodziu?
Tak?
Ty używasz kierunkowskazów w ogóle? Wiesz, jak je się w ogóle włącza?
<clears throat> Wiem. Kwadratowymi nawiasami, ale nie używam. Zazwyczaj.
Odsuniemy sobie szybę.
<laughs> I można?
To człowieku.
Jak?
A to ja sobie tam w ustawieniach porobiłem. Po ustawieniach.
Kurde, no osobówka, czemu jedziesz tak powoli?
Jest.
Joj, ty, ja nigdy... Joj.
<laughs> Czekaj, bo 90 na godzinę jechałem.
Ja pierwszy raz... O! Widzę, że ty w swoim żywiole jesteś.
To jest PogChamp, to naprawdę jest fajny. No to jest Unia Europejska, no to można normalnie.
Europa!
Co ty kurde jedziesz tam 100 na godzinę?
I faktycznie, skąd wiedziałeś, że ja na godzinę?
No nie wiem, ale widziałem na mapie, że kurde poruszasz się jak orangutan.
Co? Który?
Ale nie użyję tej techniki teraz.
Aha.
Dobra, prawie i mi się udało jej użyć.
Aha.
I to przez przypadek. Oczywiście, że musiałem w barierkę walnąć.
A że co, osobówka przed tobą była? A nie, bo barierki.
Kurde, znowu mi myszka nie działa. A nie, fakt, też włączyłem <laughs> czat. I też myślałem, że mi myszka nie działa.
No właśnie. Mosty gdzie niegdzie.
No ale kurde, tam nie ma dalszej drogi, nie? W sensie tam wchodzisz, jesteś na tym moście, masz 4 zejścia, a potem te zejścia nigdzie nie prowadzą. No kurde!
A nie, no bo mi się wydaje, że w Polsce są takie zjazdy.
No co ty zrobiłeś?
No co zrobiłem? Zjechałem, jak profesjonalny.
No ale wjechałeś na mnie.
Jak wjechałem na ciebie? Od kiedy tak?
<clears throat> No ja jechałem na tym pasie i ty we mnie walnąłeś.
Ty jedziesz tą nową renóweczką taką.
A nie jest jakaś ładna. Nawet wolałem w sumie tamtą, co wcześniej była.
A co ty gadasz? To tamto było też. Znaczy no, znowu obrażam firmę Renault.
<coughs>
No człowieku, bo mi zaraz uszy wypadną.
Dobra, myślałem, że to bramki, ale nie. Ta autostrada, kurde, nie jest nie... <laughs> Czemu? 120 nie jest zabójczą prędkością. <laughs> Oczywiście, że musiałem w bramkę walnąć.
No, a ty wiesz w ogóle, że w tej grze istnieje takie coś jak światła?
Ty, ale jakie to jest drogie.
Ty, ale wiesz, o, pięknie, włączyłeś.
A ja nawet nie widzę tych świateł, bo jeszcze nie jest ciemno. No, tak, tak.
Niestety, ale...
No, czyli chyba musimy zjechać. <laughs>
A gdzieś ty zjechał?
Czekaj, nie. Dobra, nie, poczekaj, muszę się ten wrócić.
<laughs>
<laughs> Wsteczny.
Pozdro ci życzę.
Uważaj, osobówko. <laughs> No ja myślałem, że tutaj się jedzie, bo tak było ten, że na Poznań się skręca, nie? To myślałem, że... No kurde, osobówka, nie jedź za mną, bo ja zaraz się w ciebie walnę i tyle <laughs> będzie z zabawy.
Kropka.
Weź tam na mnie poczekaj, bo ja tutaj manewry robię.
Cze, bo tu jakieś chłopy jeżdżą, że normalnie aż strach się myśleć.
Ale w ogóle z tego odcinka będzie mało tych, będzie mało śmiesznych momentów, bo to przecież, kurde...
Dobra, trzeba coś zaraz zrobić.
Jeździmy agresywnie zaraz. Będę się w ciebie wjeżdżał.
To tutaj takie te...
Zrobimy taką jedną drogę, że będę w ciebie wjeżdżał, ile się da.
Coś czuję, że tam umrę.
Oj, umrzesz. I to jak? Hehe.
Łocie, kurde. Ty, ja zaraz w górkę wjadę chyba. Tak jak kiedyś.
No.
<laughs> No oczywiście, że musiałem coś odwalić, a więc stoję teraz bokiem.
A i cię pewnie tepnie do Poznania.
No, do Poznania.
Co?
Gówno. Dobra.
Ale ty jesteś niefajny w stosunku do ludzi.
Łocie, kurde.
<laughs>
<laughs> Dobra, na rondzie walnąłem w inną ciężarówkę, nie przejmuj się aż tak bardzo.
Dlaczego można się by było spodziewać po tobie?
No kurde, nie wyjechałem na rondzie. Ty, jaki fajny parking. Tylko się zatrzymałem, bo zapomniałem światło włączyć.
O.
<laughs> Zderzenie miałem.
<laughs> Właśnie widzę.
Ja se wyjeżdżam, a tu ciężarówka mnie walnęła, nie?
Widzę, że chłop nawet ciężarówką cofa. No patrz, no rysujesz mu lakier po całości.
<laughs> No i co mnie to obchodzi? On nie ma uczuć.
Teraz ja mu jeszcze jakąś ominę. Włodziu. <laughs> Jechałem w ciebie.
A ja nie dostałem nic. Kurde.
O! Chyba działa.
Teraz dostałem uszkodzenia, bo wjechałem w kogoś. Kurde, patrzyłem się, gdzie ty jesteś i się walnąłem. Ta? To zajebiście.
No. Oho. Awaria silnika, odwiedź najszybciej serwis. No chłop już jest prawie na końcu świata, a ja dopiero dojeżdżam do niego. Dobra, hop, siup. Hop, siup, hop, siup, hop, siup. Teraz tak.
<laughs> Nie pytaj, czemu napisałem M.
Zakręt, bierę zakręt.
Chcesz przejechać.
No właśnie próbuję, ale nie. Nie dam rady.
Widzisz, jaki jest...
Przejechać? Raczej ciężko, żeby cię przejechać.
<laughs> Przejechać ciężarówkę ciężarówką. O cię kurde, ktoś wiezie ciągniki rolnicze.
Ty, może my, ale w innym świecie, wymiarze. Nie no, zaraz mnie coś trafi. O, jeszcze co, jeszcze i ciężar, jeszcze.
To ty barierki trafisz.
No patrz, no silnik nie chce odpalić.
No cóż. No to <laughs> chyba koniec challenge'u.
To mają na...
<laughs>
O nie!
No i koniec, koniec.
No to ja poczekam na ciebie. Ok.
Czekaj. Dobra, ale postaram się w ciebie nie wjechać.
<laughs> Już nawet mnie nie obchodzi, czy we mnie wjedziesz. Chociaż nawet by było dobrze, bo może bym jakoś ten...
La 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 la.
Co ty, Legię Warszawę tutaj ten...
Legiony to...
<laughs>
Dośpiewaj coś.
Twoja stara...
Dobra, jednak nie. Jednak nic nie śpiewaj. A ty już na firmie jesteś?
No, udało mi się uciec przed tobą.
Włodkar?
Tu, tu, tu. Zadowalająco.
Niemożliwe. O ty kurde, bo on wjazd przejechał.
Co ty wiatr przejechałeś?
Wjazd przejechałem, mówię.
Nie no, ja bym jeszcze jedną sesję se poleciał.
Człowieku, wiesz ile tu będzie wycinania? U mnie już nagrywka trwa prawie godzinę.
A to dobra.
Dobra, czekaj. Dobra. Czekaj. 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 Powiedz coś jeszcze ciekawego na koniec, bez takich złych rzeczy, jakiś normalną rzecz, taką dobrą jak. Co ty tam robisz? Weź, że nie tuż, bo mnie słuchawka wypadnie. Władek.
Dobra.
A!
<laughs>
Powiedz! Ja wiesz, jak miałem głośno słuchawki?
Na ile?
Mam jeszcze gry nie słyszał, sobie grę podgłosiłem, a ty normalnie mi się jeszcze drzesz do ucha. Wiesz, że mnie to bolało.
Ale jak?
Czekaj, bo ja nie wiem, na jakim mikrofonie jesteś.
Dobra, no, kończymy ten odcinek.
Kończymy. No cześć, Włodziu.
Dobra, to elo widzowie.
Cześć, tata. Hello.